siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Dobrze. Teraz na boki. Raz. Troszeczkę pulsujemy. Dobrze. Druga strona. Wyciągamy sobie bok. Ok. Łapiemy się z tyłu. Brzuszek napięty. Głowa prosto. Łapiemy się z przodu. Wyciągamy ręce. Głowa między rękami. I idziemy do góry. Teraz wspinamy się na paluszki. Wyciągamy ciało. Wdech, wydech, wdech, wydech. Ramiona do dołu. Dobrze. Teraz zrobimy e, krążenia miednicą, tak jak na W F-ie. Ja się zawsze tutaj trzymam i robimy krążenia pięć razy w jedną stronę, pięć w drugą. Trzy, cztery i pięć. Starajcie się nogi, żeby były, jak jesteśmy w tej pozycji wyprostowane, to fajnie się tyły nóg nam rozciągną. Ok, dobrze. Teraz zrobimy sobie, zrobimy sobie pachwiny. Dawno nie robiliśmy pachwin, czyli trzymamy sobie rączki tak i idziemy dziesięć razy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Dobrze. Kilka składów. Składy, składy z kopnięciem. To sobie zrobimy tak. Raz, kopnięcie, dwa, kopnięcie, trzy, kopnięcie, cztery, proste plecy, prosto głowa patrzy do przodu.